W 1988 roku Julie Ward wyruszyła w afrykańską podróż, napędzana pasją do fotografii dzikiej przyrody. Jednak tuż przed końcem swojej podróży zniknęła bez śladu. Jej niewytłumaczalne zniknięcie zapoczątkowało 35-letnią krucjatę prowadzoną przez jej ojca, poświęconą odkrywaniu niepokojącej prawdy, stojącej za jej przedwczesnym zgonem. Julie Ann Ward urodziła się 20 kwietnia 1960 roku w Anglii. Dorastała ze swoimi dwoma młodszymi braćmi, Timem i Bobem, oraz rodzicami Johnem i Jan. Jej ojciec, John, był dobrym biznesmenem w branży hotelarskiej. Posiadał sieć hoteli, co pozwoliło rodzinie na wygodne życie w Anglii. Wychowując się, Julie była opisywana przez rodzinę jako piękna, inteligentna i życzliwa dziewczyna. Kochała zwierzęta i miała pasję do fotografii. I to właśnie połączenie zainteresowań skłoniło ją do wzięcia roku wolnego od pracy jako asystentka wydawcy w Suffolk, Anglia, aby realizować swoją pasję. W wieku 28 lat, 7 lutego 1988 roku Julie opuściła swój dom w Anglii w towarzystwie 26 innych podróżników na 7-miesięczną wyprawę do Kenii, aby fotografować dziką przyrodę. Miała nadzieję uchwycić coroczną migrację gnu w regionie Masai Mara na koniec swojej podróży. Podczas pobytu w Nairobi Julie spotkała starsze małżeństwo, Paula i Nataszę Weld Dixon. Para posiadała ogromną posiadłość i często wynajmowała swoje tereny jako pole namiotowe dla podróżników. Polubili Julie, która podzielała ich miłość do psów i pozwolili jej rozbijać obóz na swoim terenie przez większość lipca. Później wynajęła domek od sąsiada pary w sierpniu. 2 września 1988 roku Julie i australijski przyjaciel, biolog Glenn Burns, pojechali do Masai Mara jej jeepem Suzuki, który kupiła w Nairobi. Planowali obserwować coroczną migrację gnu z sąsiedniego parku narodowego w Tanzanii. Rozstawili obóz na kempingu Sand River. Następnego dnia przejechali przez park, ale ich podróż została przerwana awarią jeepa w pobliżu Mara Serena Lodge. Ciężarówka turystyczna prowadzona przez człowieka o imieniu Steven Watson i holowała ich do Mara Serena Lodge. Zatrzymali się tam na dzień i mieli nadzieję wrócić do Nairobi następnego dnia. Ich pech trwał jednak, gdy dowiedzieli się, że jeep nie może zostać naprawiony na czas, ponieważ był problem z pompą paliwa, którą trzeba było wymienić. Ponieważ Glenn musiał uczestniczyć w konferencji następnego dnia w muzeum w Nairobi, poleciał do Serengeti, zostawiając Julie. Glenn jednak zabrał wadliwą pompę paliwa i obiecał wysłać zamiennik. Wysłał zamienną pompę 5 września. Jednak przyszła późno, więc Julie spędziła kolejną noc w Mara Serena Lodge. 6 września około południa Julie opuściła to miejsce, aby udać się do kempingu Sand River. Miała zamiar zabrać dwa namioty, które zostawiła na miejscu 3 dni wcześniej.
Po zebraniu sprzętu zamierzała udać się do Nairobi. David Inchko, urzędnik na kempingu, wiedział, że Julie około 14 była tam. Zdemontowała dwa namioty i zapłaciła dodatkowe opłaty. Następnie opuściła kemping. Policjant Gerald Karori, który powiedział, że pomógł Julie zdemontować namiot, również był świadkiem jej wyjazdu około 14:30 i powiedział, że wyjechała sama w swoim jeepie. To podobno było rzekome ostatnie widzenie Julie przez kogokolwiek. Zarezerwowała bilet lotniczy do Anglii na 10 września i przed wyjazdem planowała spędzić trochę czasu z Wild Dixonami. Gdy Julie nie pojawiła się 6 i 7 września, zaniepokojeni skontaktowali się z lokalnymi szpitalami i posterunkami policji wzdłuż drogi, obawiając się, że mogła mieć wypadek. Gdy nie pojawiła się na swoim locie 10 września, Wild Dixonowie zgłosili jej zaginięcie i powiadomili ojca Julie, Johna Warda. John poleciał do Kenii, przybywając 12 września. W tym momencie Julie była zaginiona od 6 dni. John zorganizował poszukiwania swojej córki na własny koszt przy pomocy Wild Dixonów i kilku przyjaciół, których Julie poznała, mieszkając w Kenii. Używając 5 samolotów starannie przeczesywali ogromną przestrzeń rezerwatu, niestrudzenie szukając jakiegokolwiek śladu Julie lub jej samochodu. Wysiłek poszukiwań okazał się owocny, gdy we wtorek, 13 września znaleziono porzucony jeep Julie w wąwozie przy strumieniu zwanym Makindu w Mara. Jednak nie było żadnego śladu Julie. Policja została natychmiast powiadomiona o obecności jeepa. Wśród znalezionych w samochodzie przedmiotów były mapa, 2 butelki piwa, lornetka i kilka osobistych rzeczy. John uznał lokalizację samochodu za dziwną, biorąc pod uwagę, że był poza drogą i zdawał się kierować w stronę rzeki. Jednak napis SOS napisany w kurzu na dachu jeepa wzbudził w nim nadzieję, że być może Julie znowu zepsuł się samochód i postanowiła iść pieszo. Tego samego dnia główny nadleśniczy Simon Ole Makalach natknął się na podejrzanie wyglądające wypalone ognisko w pobliżu bramy, odkrywając w popiele ludzkie szczątki. John pospieszył na to miejsce. W popiele znalazł lewą nogę, szczękę, kręgosłup i kosmyk włosów. Czaszka została znaleziona w pobliskim krzaku miesiąc później. Reszta ciała wydawała się być spalona na popiół. John w późniejszym wywiadzie powiedział: ogień miał średnicę około 4 stóp. W nim był kubek, kilka spalonych okularów przeciwsłonecznych i kasety filmowe. Chociaż wiedziałem, że to musiała być Julie, chciałem przeszukać popiół, aby zobaczyć, czy znajdę coś, co mógłbym zidentyfikować. Zapach był spalonego mięsa. Sam ogień był czarny i oleisty. Nie mogłem znaleźć niczego, co mogłoby mi się do czegokolwiek przydać.
Zebrane dowody były osobliwe, nie wykazywały żadnych oznak walki ani krwi. Był też słaby zapach benzyny. Pierwsza sekcja zwłok została przeprowadzona przez patologa policyjnego z Kenii, doktora Adela Shakera, który potwierdził, że szczątki należały do Julie Ward. W swoim raporcie dr Shaker zauważył, że m.in. szczątki zostały przecięte ostrym narzędziem, a następnie próbowano je spalić. Jego zdaniem wskazywało to na przestępstwo. Jednak oficjalne śledztwo w sprawie śmierci Julie przedstawiało sprzeczne narracje. Chociaż dr Shaker jednoznacznie uznał śmierć Julie za morderstwo, stwierdzając, że noga była czysto przecięta i oblana benzyną, zanim została podpalona, policja zakwestionowała ten wniosek. Zamiast tego zaproponowali teorię, sugerując, że Julie została porażona piorunem, a następnie zaatakowana przez dzikie zwierzę, takie jak lwy. Gdy John Ward zobaczył kopię raportu z sekcji zwłok, był on w sposób brutalnie zmieniony, z przekreślonymi lub przepisanymi słowami. John powiedział: tam, gdzie doktor wpisał czysto przecięte, w odniesieniu do nogi i szczęki, te słowa zostały zmienione na podarte i pęknięte. Zaczynają mówić o ataku zwierząt, a nie ludzi. Okazało się później, że wyniki sekcji zwłok zostały zmienione przez szefa doktora Shakera, doktora Jasona Cavitiego, doradcę zdrowotnego rządu Kenii. W późniejszym wywiadzie dr Shaker powiedział: Wziąłem raport. Słyszałem, jak mówi nie, nie, nie i widziałem, jak przekreśla niektóre słowa. Widziałem, jak przekreśla słowo przecięte. Powiedział, że to tylko moja opinia. Nie byłem z tego zadowolony, ale to był mój szef. John zabrał szczątki Julie do Anglii, gdzie przeprowadzono drugą sekcję zwłok przez profesora Augustina Grishmana, która potwierdziła wnioski doktora Shakera. Zdaniem prowadzącego śledztwo policjanta, nadinspektora Muchiriego Wanjau, Julie Ward mogła być przygnębiona i mogła popełnić samobójstwo, a także zasugerował, że Julie była swobodna seksualnie. Dr Shaker powiedział, że Wanjau powiedział mu, iż Julie była, dosłownie tłumacząc, luźną dziewczyną. Mówił o samobójstwie i o tym, jak mogła się sama pociąć i zapalić ogień, który się rozprzestrzenił. Kenijscy śledczy byli niechętni do uznania śmierci za morderstwo i odmówili przeprowadzenia śledztwa w sprawie zabójstwa. John Ward oskarżył rząd Kenii o próbę tuszowania morderstwa w celu ochrony krajowej branży turystycznej. Postanowił przeprowadzić własne śledztwo. Przez lata odbył kilka podróży w desperackiej próbie odkrycia prawdy. Po niezgodnościach w raporcie z sekcji zwłok w Nairobi odbyło się dochodzenie w sprawie śmierci Julie.
Podczas przesłuchania, gdy pytano o zmiany w raporcie z sekcji zwłok, dr Cavity zarzucił doktorowi Shakerowi słabą znajomość angielskiego, argumentując, że motywem jego własnych poprawek było dążenie do precyzji. Jednakże na tym samym przesłuchaniu dr Cavity przyznał również, że spośród setek raportów z sekcji zwłok, które napisał dr Shaker w przeszłości, to było pierwsze, w którym jego słaba znajomość języka angielskiego wymagała edycji jego raportu. Dochodzenie usłyszało również wyniki badań profesora Austina Grishmana, które potwierdziły wnioski doktora Shakera, stwierdzające, że obrażenia na szczęce i czaszce Julie wskazują, że została ścięta od tyłu ostrym ostrzem. Sędzia ostatecznie stwierdził, że Julie została zamordowana przez nieznaną osobę lub osoby. Jednakże stwierdził, że dalsze śledztwo nie jest wymagane. W lutym 1990 roku na żądanie Johna Warda brytyjski sekretarz spraw zagranicznych Douglas Hart zatwierdził dochodzenie przeprowadzone przez śledczych Scotland Yardu, którzy następnie udali się do Kenii, aby zbadać sprawę Julie. Początkowo śledztwo doprowadziło do wniosku, że dwaj strażnicy parku, Peter Kiffen i John McGrory, byli odpowiedzialni za to wszystko. Śledztwo ujawniło dowody umieszczające Julie przy bramie. Obydwaj strażnicy byli tego dnia w rezerwacie Masai Mara, co łączyło ich z miejscem zdarzenia. Jednak podczas procesu doszło do zamieszania dotyczącego zeznań urzędnika i policjanta. Urzędnik David Mchuko i policjant Gerald Karori, którzy byli wtedy ostatnimi osobami widzącymi Julie, gdy opuszczała kemping, stali się nieco podejrzani, ponieważ śledczy z Scotland Yardu byli w stanie udowodnić, że podpis Julie został sfałszowany. Urzędnik David wpisał jej dane do rejestru i podpisał się za nią, aby wyglądało to na to, że sama wypisała się z rezerwatu. Początkowo był nieugięty, że Julie sama to zrobiła i opuściła Marę. Po tym jak eksperci od pisma ręcznego potwierdzili, że to nie był podpis Julie, David przyznał, że faktycznie to on wprowadził wpis i podpisał się za Julie. Nie dlatego, że chciał stworzyć wrażenie, że opuściła Marę, gdy wiedział, że tak nie było, ale dlatego, że zapomniał dać jej rejestr do podpisu, gdy wyjeżdżała. A ponieważ już wyjechała, był zmuszony podpisać się za nią, aby uniknąć możliwych konsekwencji dyscyplinarnych za brak czujności w swojej pracy. Chociaż zarówno urzędnik, jak i policjant twierdzili, że widzieli kobietę opuszczającą kemping samotnie, w 2004 roku, 16 lat po śmierci Julie, nieznany świadek powiedział śledczym, że widział uzbrojonego mężczyznę w mundurze wojskowym, siedzącego w jej samochodzie. Pomimo tego wszyscy czterej, dwaj strażnicy, urzędnik i policjant, zostali uniewinnieni z powodu niewystarczających dowodów. 6 lat później, w 1998 roku, główny nadleśniczy rezerwatu Simon McCulloch stał się podejrzany po tym, jak okazało się, że nie kazał przeszukiwać żadnych śladów po Julie żadnemu ze 113 strażników pod jego dowództwem.
O godzinie 11, w dniu, w którym zauważono Jeep Julie, McCulloch został natychmiast poinformowany. Jednak zamiast szybko udać się na miejsce poszukiwań, pojechał 50 km w przeciwnym kierunku do Serena Lodge. Dopiero po południu dotarł ostatecznie na miejsce. Wtedy jednak już ponad 30 osób, w tym strażników, policjantów i pracowników, przybyło i opuściło miejsce w poszukiwaniu Julie. Zanim odholowano pojazd, policja usunęła z niego osobiste rzeczy i przewiozła je do posterunku policji przy Sand River dla bezpieczeństwa. Wśród zabranych przedmiotów były mapy, para butów sportowych, dwie butelki piwa, lornetka i różne inne rzeczy, takie jak namioty i śpiwory. Gdy McCulloch wreszcie dotarł o 15, przy samochodzie nikogo już nie było. Jednak podczas procesu dwóch strażników parku McCulloch powiedział sędziemu, że po przybyciu na miejsce rzucił okiem do środka pojazdu i twierdził, że zobaczył mapy, parę butelek sportowych, dwie butelki piwa i parę lornetek. A te przedmioty zostały już wcześniej usunięte przez policję 3 godziny wcześniej. Dlatego śledczy zauważyli, że musiał mieć wcześniejsze informacje o tym jeepie. Pojawiły się także podejrzenia, że ktoś inny prowadził samochód do miejsca, w którym został znaleziony. Wydawało się to podejrzane, że Julie zdecydowała się skręcić z głównej drogi, przejechać przez bezdroża i skaliste busze, zanim próbowała przejechać przez głęboki wąwóz, podczas gdy dużo bezpieczniejsza i wybrukowana droga była w pobliżu. To skupiło dalsze podejrzenia na McCulloch. Twierdził, że nie prowadził pojazdu w żadnym wypadku. Jednak kilku świadków, w tym jego własny kierowca, twierdziło, że często przejmował kierownicę. W rzeczywistości nawet prowadził Johna Warda podczas początkowych poszukiwań Julie. Policja odkryła zapisy wypadku drogowego z udziałem pojazdu, którym kierował McCulloch. Co więcej, nadał przez radio o 16:26, że znalazł szczątki Julie. Stwierdzono, że McCulloch opuścił wąwóz, w którym znaleziono Jeep Julie o 16:00. Zajęło mu tylko 26 minut, aby pokonać 10 kilometrów w kierunku południowo-wschodnim do odległego zakątka Masai Mara. Mimo ponownego prześledzenia ścieżki McCullocha, policja odkryła, że najszybsza podróż z wąwozu do miejsca, gdzie znaleziono szczątki Julie, trwała dokładnie 26 minut. Oznaczało to, że podróżował bezpośrednio z porzuconego samochodu Julie do jej szczątków. Obszar, w którym odkryto okaleczone i rozkładające się ciało Julie, nie miał śladów prowadzących do niego i był identyfikowany tylko dzięki charakterystycznemu dużemu drzewu pośród dziesiątek mniejszych drzew i krzewów. Ukryta i tajemnicza natura miejsca, w którym odkryto Julie, zaprzeczała twierdzeniu McCullocha, że jego poszukiwania były tylko przypadkowe.
Historia o przypadkowym znalezieniu szczątków Julie spotkała się z dużym publicznym i prywatnym spekulowaniem. Ci, którzy byli blisko sprawy, mówili, że takie wewnętrzne informacje sugerują, że prawdopodobnie miał wcześniejsze informacje o konkretnym miejscu. McCulloch twierdził, że został poprowadzony przez krążące na niebie sępy. Zwrócono uwagę, że z tej odległości nie można było zobaczyć słonia, a co dopiero punkt sępów krążących na niebie. Szwajcarska ekipa telewizyjna zaoferowała swoją pomoc, używając 5 pojazdów wyposażonych w radia w poszukiwaniach Julie. Jednak McCulloch powiedział im, żeby zajęli się swoimi sprawami. Ekipa usłyszała plotki o Jonathanie Moi, synu ówczesnego prezydenta Kenii Daniela Arap Moi, który był widziany z grupą mężczyzn w parku. Szwajcarska ekipa nagrała swoje relacje w biurze McCullocha przed opuszczeniem Kenii. Powiedzieli, że znaleźli go siedzącego z głową w dłoniach, wspominającego, że został wezwany na spotkanie z prezydentem Moi. Kilka dni po znalezieniu szczątków Julie, McCulloch zniknął ze swojego stanowiska w parku. Początkowo oficjalnie mówiono, że jest na urlopie, ale później okazało się, że został zawieszony. Nigdy nie wrócił na stanowisko starszego strażnika rezerwatu Masai Mara. Pewnego popołudnia, gdy John Ward był w Keekorok Lodge, spotkał kobietę, która powiedziała mu: Człowiek, który zabił twoją córkę, to Jonathan Moi. Powiedziała, że słyszała te zarzuty wszędzie w parku, zwłaszcza w pobliskiej wiosce, gdzie odkryto szczątki Julie. Później z Kenii do Wielkiej Brytanii wysłano list, w którym niezidentyfikowany autor opowiadał o incydencie z września 1988 roku, czyli dokładnie w tym samym czasie, gdy Julie zaginęła. Autorka zatrudniona w Keekorok Lodge opisała, jak stała na stacji benzynowej, czekając na transport do domu. Wspominała o trzech mężczyznach, których widziała, jak ciągnęli białą kobietę z Land Rovera do rządowego domu gościnnego, który był zarezerwowany tylko dla głów państw i VIP-ów. Potwierdzając to dalej, w 1992 roku Valentin Uhuru Kodipo, czyli taka część tajnej milicji opłacana przez prezydenta, twierdzili, że Julie została zabita na polecenie Jonathana Moi w obecności innych. Rząd Kenii zaprzeczył istnieniu takiego obozu szkoleniowego i zaprzeczył zatrudnianiu przez nich Kodipo. We wrześniu 1995 roku Kodipo otwarcie powiedział brytyjskiemu Daily Mail, że był świadkiem morderstwa Julie. Twierdził, że to Jonathan Moi nakazał morderstwo po rzekomej napaści na Julie. Oczywiście Jonathan zaprzeczył jakiejkolwiek roli w tej sprawie. Twierdził, że był na rodzinnej farmie 250 km od Mara w czasie jej śmierci.
Zaprzeczył znajomości lub spotykania się z nią. Z powodu jego statusu i braku dowodów nic nie mogło go powiązać z przestępstwem, dlatego żadne śledztwo nie zostało przeprowadzone. Valentin Uhuru Kodipo uciekł z Kenii ze strachu o swoje życie i żył na wygnaniu aż do swojej śmierci. Niektórzy twierdzili, że Julie mogła być świadkiem nielegalnych działań i została zabita za to, co wiedziała. Inni zaś mówili, że mogła pracować dla brytyjskiego wywiadu, robiąc zdjęcia obozom milicji w Mara, co łatwo mogłoby prowadzić do jej morderstwa na pustyni. W 1997 roku Dyrekcja Dochodzeń Kryminalnych Kenii powołała nowy zespół śledczych do zbadania dowodów w jej sprawie, a Makalach został oskarżony o morderstwo. Było oczywiste, że nie tylko wprowadził w błąd co do swojej świadomości przedmiotów w pojeździe Julie, ale także co do znajomości miejsca jej szczątków i tuszowania morderstwa. Mimo to został uniewinniony z powodu braku dowodów. W 2012 roku John Ward opublikował raport w Nairobi Law Monthly, twierdząc, że Jonathan Moi zabił Julie. Podzielił się wszystkimi informacjami, które zbierał przez lata. W raporcie ujawnił, że w 2009 roku były nadinspektor Mhaji Wanju, który sugerował, że śmierć Julie była samobójstwem, skontaktował się z nim, aby porozmawiać o morderstwie. Twierdził, że po przesłuchaniu wielu osób, strażników i policjantów, podejrzewał Jonathana Moi o morderstwo. Jednak gdy przekazał te informacje swojemu przełożonemu, ten kazał mu szukać gdzie indziej. Powiedział, że został zmuszony zmienić swoją opowieść i unikać jakiejkolwiek wzmianki, że to ona właśnie została zamordowana przez niego. Twierdził również, że Makalach nie był zaangażowany w morderstwo i że kazano mu pozbyć się ciała, ale on jej nie zabił. Powiedział też, że chciał ponownie spotkać się z Johnem i pokazać mu kilka papierów na temat wielu osób, ale John nigdy więcej się z nim nie skontaktował. Później dowiedział się, że Wanju zmarł. W raporcie mówił także o informatorze, który miał wcześniejsze związki z Jonathanem Moi. Dzielił się szczegółami i przedstawiał zdjęcia samego siebie z Jonathanem. Informator twierdził, że 6 września 1988 roku Jonathan w towarzystwie swojego kierownika farmy, ochroniarzy i kierowcy napotkał Julie na swojej trasie. Rozmowa stała się nieco agresywna, co skutkowało napaścią na Julie przez Jonathana. Informator twierdził, że Jonathan, obawiając się, że Julie zgłosi napaść, nakazał swoim ochroniarzom zabić ją. Ujawnił nazwiska i miejsca ochroniarzy, kierowcy i świadka, kierownika farmy, który był świadkiem napaści. Ponadto wspomniał, że kierownik farmy, Ibrahim Church, był żonaty z jedną z córek prezydenta Moi i był bliskim przyjacielem Jonathana. Ibrahim miał się zdystansować od Jonathana z powodu wydarzeń w Masai Mara. Podobno podczas kłótni między nimi Ibrahim krzyczał na Jonathana ze złością. Pewnego dnia oczernię cię na całym świecie za to, co zrobiłeś tej dziewczynie w Mara.
W 1999 roku Ibrahim zginął w wypadku samochodowym. Gdy John Ward spotkał ojca Ibrahima, ten twierdził, że Ibrahim nie był ofiarą wypadku samochodowego, ale że został zamordowany. Powiedział, że raport z sekcji zwłok wykazał ślady na nadgarstkach przypominające ślady lin oraz znaczne siniaki na ciele wskazujące na poważne obrażenia. Lekarz podejrzewał, że Ibrahim prawdopodobnie został zawieszony za nadgarstki i pobity, co śmiertelnie uszkodziło jego śledzionę. Opowiadał o szczegółach, że widział na drodze drewnianą kłodę, którą specjalnie położono, powodując zjechanie samochodu Ibrahima z drogi i wypadek. Świadek obserwował, jak Ibrahim wyjmował teczkę z samochodu przed atakiem trzech zamaskowanych mężczyzn, ponieważ początkowo myślał, że to rabunek. Mimo że władze określiły śmierć Ibrahima jako wypadek, jego ojciec wierzył, że syn został zamordowany. Wierzył, że Ibrahim miał zamiar ujawnić to, co wiedział o morderstwie Julie i został zabity przez Jonathana, aby go uciszyć. John również zgłosił, że w 2004 roku były funkcjonariusz kenijskiego wywiadu ujawnił w anonimowym wywiadzie dla kenijskiej gazety, że był świadkiem brutalnego morderstwa Julie Ward. Twierdził, że trzech mężczyzn w rezerwacie seksualnie napastowało ją i potem zamordowało. Funkcjonariusz szczegółowo opisał, jak Julie została zmuszona do prowadzenia jeepa przez wiele kilometrów od kempingu Sand River. Następnie zmuszono ją do odtworzenia znaku SOS w kurzu na dachu, sugerując wypadek i błaganie o pomoc. Funkcjonariusz przyznał, że był zbyt przestraszony, aby interweniować w tamtym czasie i nadal po tylu latach bał się ujawnienia tego. W 2018 roku John Ward poprosił władze o pobranie DNA Jonathana Moi, aby potwierdzić, czy był odpowiedzialny za śmierć jego córki. Nic z tego jednak nie wyszło. W 2019 roku Jonathan zmarł na raka trzustki. Jego ojciec zmarł 2 miesiące później. Po śmierci obu mężczyzn miał nadzieję, że osoby, które wcześniej bały się mówić, teraz zdobędą się na odwagę. John Ward poświęcił 35 lat nieustannego dążenia do sprawiedliwości dla zabójcy swojej córki. Jego zaangażowanie doprowadziło do ponad 200 podróży do Kenii, wydając ponad 2 miliony funtów własnych pieniędzy. W swojej nieustannej misji starannie zbierał dowody, przesłuchiwał świadków, przekopywał latrynę w pobliżu miejsca zbrodni na wypadek, gdyby jakiekolwiek przedmioty Julie zostały tam wyrzucone, a nawet przechowywał DNA w swojej własnej zamrażarce. Pomimo cieni niepewności, jego determinacja pozostała niezachwiana. Każde dochodzenie było świadectwem jego niezłomnej misji. Nie zrezygnował z pościgu aż do końca. Tragicznie zmarł 7 czerwca 2023 roku, niedługo po pogrzebie swojej żony, który odbył się 25 maja. Po śmierci Johna jego synowie Bob i Tim powiedzieli, że będą kontynuować misję swojego ojca w jego i Julie imieniu.
Dziękuję za wysłuchanie do samego końca. Przerażająca i długo ciągnąca się sprawa. Co wy sądzicie? Kto ją naprawdę zabił i jaki miało to przebieg? Dajcie znać w komentarzach, zasubskrybujcie mój kanał i dziękuję. Pamiętajcie, zło wcielone czai się wszędzie.